Taka babka ziemniaczana na blachach.
No,
Smacznego. Agniesiu, bierz stołek i częstuj się. A gdzie ty się wybierasz?
Pójdzie. Zabawy gdzie?
Tak? Oj, chyba tak, bo pucujesz ten swój motorek.
No jak trzeba tu, że bierz tego.
Nie, ale na poważnie, Jureczku.
Na poważnie to jadę mać, dla Maćka tam coś tam paliwa zabrakło w samochodzie czy co.
Gdzie ty jest? Aha.
Jadę i tego.
A my idziemy z Agnieszką tam babeczkę robić dzisiaj w piecu.
No. O, no to dobrze, no.
Taką, taką jak ty lubisz.
Dobrze, a ja jadę po Maćka i tego.
No. No idziemy, Agnieszka. Powinnam w tym pojemniczkach mieć, ale to jakoś tak. I jeszcze, wiesz, do tego dodaję śmietanę, żeby ona była bardziej krucha.
Mhm.
O.
Wiesiu, bardzo dobrze i bardzo lubimy do ciebie przyjeżdżać, bo robisz pyszne bułeczki.
I teraz tutaj. Blacha. Chodź, ślicznotka moja, ty. Chodź. Ślicznotko, to może z tej strony. Pamiętasz? Daj. O. A daj buziaka. I jeszcze raz.
O, i my wylądowali.
No.
No to pójdziemy konie te wyprowadzić.
No. Tak. Konie wyprowadzimy.
Te ze źrebakami. No to, to u mnie urodziło się w tym roku już pięć klaczy, wyźrebiło się. No i dzisiaj ich Maciek przyjechał, to pomógł, wyprowadziliśmy pierwszy raz, można powiedzieć, bo tako pojedynczo wypuszczałem.
No ale tak, żeby Jurek mówi, że dobrze wodą.
To co, ja prowadzę już.
No nie, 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 nie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Chodź, chodź.
No. Zobacz, ile u tu hektarów, człowiek.
Moja mama to robiła, teściowa i ja się nauczyłam od nich.
No.
Taka babka ziemniaczana na blachach. Smacznego, Agniesiu, bierz stołek i częstuj się.
Gdzieś tam.
No co ja mam płakać?
No.
Ale dobra babka, czemuż nie, tak?
No dobra, ja nie jadłem takiej właśnie cienkiej jak u was.
No, tylko ja jej mówił, żeby dać trochę masła pod spód, elegancko tego i to później do...
No. No to może słabo, starałeś się tam, nie wiem.
To słabo może i za słabo.
No. Żebyś się postarał, to by ci tam dała tego masła z jednej strony i z drugiej.
<laughs> I z drugiej. Zobacz, jaka maszyna.
No, no.
O. To jedyneczka, a to dwójeczka.
Oho. Aha.
A to halt. O.
I do tyłu.
O. To co, będziemy próbować?
No to dawaj, no.
To masz, Maćku, to.
No.
I staniesz tam dalej. Popuść tak do mnie troszkę. O, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. No tak to się wstawi.
A, jeszcze tu taka idzie historia.
Tak.
Kurde. O człowiek.
No i dobra. Tu się odpali. Obetnie się.
Tak jak Jurek ma tych koni masę, no to wiesz, to tak ktoś myśli, a można kupić. No można kupić. Mógłby kupić. Po co kupić? Skoro może z tego, co i tak by wyrzucił, może zrobić linki, które będą przez jeszcze dwa trzy lata, yy, wiesz, użytkowane, nie?